Dzisiaj zobaczymy razem, jak uszyć tą koszulę jedwabną z wiązaniem. To jest model numer 145 i to jest model kurwi. Ten model będzie miał takie wygodniejsze dopasowanie, czyli będzie troszkę szerszy, ale właśnie jest idealny, jeżeli chodzi o szycie koszuli z jedwabiu, która nie powinna być właśnie obcisła. Jak już wykrój będzie gotowy, to możecie po prostu sprawdzić metrem, dokładnie go zmierzyć, czy będzie właśnie do Was dopasowany. I z tyłu mamy już nasz też wykrój, jeżeli chodzi o rysunek techniczny. Także mamy i nasz przód naszej koszuli, mamy tył, rękaw i mankiety. A jeżeli chodzi o szarfę, to właśnie nawiązanie, to możemy ją po prostu wyciąć od razu z naszego materiału. Ten wykrój możecie znaleźć w dodatku numer 322. Mi się on bardzo podoba, właśnie specjalnie też na jego wykonanie wybrałam akurat jedwab. W tym przypadku też będziemy się posługiwać specjalnym metrem krawieckim ze złotego kroju, także bierzemy sobie naszą pineskę i wbijamy ją obok numeru, który odpowiada naszemu rozmiarowi obwodu klatki piersiowej i później wbijamy do krzyżyka, do naszego wykroju w miniaturce. Dzięki temu będziemy mogły się swobodnie poruszać dookoła i po prostu odnosić wszystkie te numerki, które mamy na małej skali, w większej skali. Czyli jak widzicie, to jest naprawdę bardzo, bardzo łatwe wykonanie w ten sposób tego wykroju. I teraz właśnie będę to robić i z przodem, z tyłem i z rękawem mojej koszuli. Ten rękaw też może być krótszy, jak widzicie na właśnie tym rysunku technicznym, czyli możecie też zadecydować o długości waszego rękawu i wykonać go albo dłuższy, albo krótszy.
Już teraz wszystkie moje punkciki są gotowe, więc mogę je połączyć. Pomagam sobie oczywiście tymi świetnymi krzywikami ze złotego kroju. A tak jak widzicie, nawet używając obydwu, mogę sobie przedłużyć niektóre linie, jeżeli mam dwa punkty, które są od siebie trochę oddalone. Pamiętajcie o tym, żeby zaznaczać wszystko na Waszym wykroju, prostą nitkę, no i też miejsca na guziki. I z tyłu też do odrysowania mamy tą zaszewkę, dzięki której po prostu ta koszula będzie bardziej slim, dlatego właśnie pomagam sobie też krzywikami, żeby ją odrysować.
Na moim rękawie też zaznaczam prostą nitkę, zaznaczam też miejsce, w którym będzie rozcięcie na mankiet, no i też gdzie będzie właśnie pomarszczony mój rękaw. Zanim zabiorę się do szycia, to zmieniam właśnie igłę na igłę Microtex, która jest idealna do szycia jedwabiu. I teraz już koszula jest gotowa do szycia. Oczywiście cięłam ją z dodatkiem na szwy, bo nie ma go uwzględnionego w wykrojach ze złotego kroju. Zaczynam od ramion i będę wszystko wykańczać szwem francuskim. Spinam też boczne strony mojej koszuli i tutaj też wykonam szew francuski, który jest idealny do wykańczania właśnie takich lekkich materiałów, jak na przykład jest nim też jedwab.
Przygotowałam też już moje wiązanie, które jest gotowe i mogę je wszyć do mojej koszuli. Jest ono długie, około metra i 50 centymetrów długości. I teraz marszczę też sobie moje rękawy, bo mankiety już są gotowe, więc teraz będę spinać prawa strona do prawej strony i później po prostu je przeszyję na maszynie. Zrobiłam dziurki na guziki i koszula jest gotowa.